Polska Fundacja Społeczeństwa Przedsiębiorczego realizuje kampanię społeczną IDEE przez wieś. Jej zadaniem jest promocja aktywności społecznej i obywatelskiej, idee zaangażowania mieszkańców oraz jego znaczenia dla rozwoju społeczności. W ramach kampanii zaprezentujemy Wam ciekawe projekty oraz przedsięwzięcia, które udało się zrealizować w Polsce i w naszym regionie. Udowodnimy Wam, że to Wy jesteście szansą dla swojej społeczności, a w Waszych rękach leży rozwój Waszej małej ojczyzny. Dzisiaj jesteśmy we wsi Rogowo, której mieszkańcy nieustannie zaskakują swoim zaangażowaniem. Idę zobaczyć, jakie są tego efekty. Piękne miejsce, Rogowo. Chyba nie trzeba zachęcać, żeby odwiedzić Rogowo.
No myślę, że nie trzeba, ale też i trzeba. Tak, dlatego, że to nie można pozostać już tak no, na takiej, na piedestale, że tu już jest tak wszystko zrobione, bo tutaj jeszcze, jeszcze dużo pracy ta wieś wymaga. Natomiast tak, tak, warto do nas <clears throat> na pewno zajechać. Zawsze będę zachęcać. Mamy fajnych sporo miejsc, które też warto i zobaczyć. To są i historyczne miejsca, i pomniki przyrody. <clears throat> I właśnie tutaj po lewej stronie mamy cmentarz poniemiecki. To też jest taka inicjatywa nasza, tutaj lokalna. Ja powiem tak, tak naprawdę to to, co było niemieckie, ogólnie postrzegane było za niefajne. <clears throat> I nie trudno się dziwić, bo, bo wiemy, że ta historia była taka, jaka była. <clears throat> Natomiast no, od historii nie uciekniemy i musimy się też z nią poniekąd zmierzyć. Natomiast no, etyka też jakaś tam wskazuje na to, że są tutaj mogiły, więc ileś lat było to zaniechane, nieogrodzone, więc przyszedł taki moment, że po prostu podjęliśmy decyzję, że uprzątniemy to, oczyścimy. Poza tym pochowani są tutaj mieszkańcy konkretnie tej wsi Rogowa, czyli wszyscy oprócz, do którego później podejdziemy, cmentarza, który jakby osobno tutaj opiewał w parku i tam byli chowani e, mieszkańcy, którzy mieszkali w dworku tym naszym tu rogowskim. Natomiast tutaj pochowani są e, zwykli mieszkańcy, pracownicy, którzy tutaj pracowali na, na roli. Niewiele zostało, to są tylko e, trzy krzyże, e, ale myślę, że nawet dla tych trzech krzyży warto, żeby był tutaj porządek i żeby to miejsce było zadbane.
Mówiła Pani, że Wasza społeczność jest bardzo zintegrowana, ale też takie fajne zdanie Pani powiedziała, że Wy się po prostu lubicie i lubicie, kochacie miejsce, w którym mieszkacie.
Czy faktycznie dużo tych inicjatyw angażuje mieszkańców Rogowa?
Tak, i myślę, że tutaj też właśnie jest ta rola tego sołtysa i tego lidera, bo z każdym mieszkańcem jakby fajnie jak się rozmawia pojedynczo, osobno. Nie zawsze te media komunikacyjne typu <laughs> S M S, ja powiem, <clears throat> czy tam jakiś mail, czy, czy inne drogi yy, są skuteczne. Natomiast w, w takim, w takim miejscu, w takiej miejscowości myślę, że właśnie ta komunikacja taka yy, oko w oko, że tak powiem, tak, to się wtedy dociera do każdego mieszkańca, wtedy się widzi potrzebę tego mieszkańca, zna się jego problemy. Ja powiem, no
Czyli też łatwiej przeprowadzać jakieś inicjatywy angażujące mieszkańców, kiedy się wie, czego oni oczekują.
tak, tak. Jasne, jasne, tym bardziej, że ważne jest też zorganizowanie tych wszystkich prac, tak? No nie, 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 nie odkryję tu Ameryki, mówiąc, że we wszystkich wioskach są sytuacje, kiedy mieszkańcy też są ze sobą zwaśnieni, tak? Także gdzieś tam y, y, trzeba tak te prace, wszystkie inicjatywy y, poukładać, żeby raczej każdy y, gdzieś tam tą swoje miejsce znalazł. Dam przykład, jeśli chodzi o ten nasz park, to wiadomo, że te osoby, które mieszkają przy tym parku, bardziej będą się jakby angażować w pracę tego parku, bo to jest dla nich też mocno ważne miejsce, bo fajnie mieszkać przy wysprzątanym kawałku lasu, niż gdzieś tam narzucane śmieci, bałagan, brud, no to tak troszkę odpycha, więc poukładanie tych prac, tych przedsięwzięć po prostu też musi być troszeczkę takie przemyślane, o tak powiem.
No ale chyba jest przemyślane, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku została Pani sołtysem roku.
Yy, tak, cieszyłam się bardzo, niezmiernie się cieszyłam, yy, bo yy, uważam, że to jest duże osiągnięcie, bardzo duże yy, i to też jest jakiś taki, takie zwieńczenie też tej mojej pracy. Fajnie, że ktoś to zauważył, że docenił i to też myślę jest dla wioski ważne, bo, bo to te wszystkie nasze osiągnięcia pojedyncze to też jakby dają to osiągnięcie takie wspólne, tak? Czyli cieszymy się każdy z każdego osiągnięcia, tak? Także chociaż tutaj powiem, pewnie może być takie pytanie odnośnie tej najpiękniejszej wsi w konkursu, więc gdzieś to idzie w parze, bo, bo drugie miejsce to też uważam, że był to wynik naprawdę super. No i tutaj chyba nawet bardziej taki kierujący do mieszkańców. To jest właśnie wtedy zwieńczenie tej pracy, tutaj naszej pracy wspólnej, takiej lokalnej, bo wszyscy się staraliśmy o to, żeby jednak wypaść w tym konkursie jak najlepiej i żebyśmy tę wieś pokazali tak z tych najlepszych stron, że tak powiem.
Pani sołtys, gdzie się znajdujemy i co tutaj jest po naszej prawej stronie?
Tak, znajdujemy się w takim miejscu bardzo, że tak powiem, ważnym dla mieszkańców, ponieważ to jest park, tak go nazywamy, i był kiedyś parkiem jeszcze przed wojną. Jeśli chodzi o sam ten park, to oczywiście z boku jest też tam dworek tak zwany i jakby przed wojną ten park przynależał do tego dworku. Tam y, y, mieszkali y, państwo, no, którzy mieli tutaj y, dużo hektarów ziemi, y, więc byli to dość, dość zamożni y, ludzie. I tutaj po prawej stronie mamy obelisk, który się zachował. Jak różne media, że tak powiem, podają, to tak naprawdę, że jest to obelisk tutaj rodzinny, że jest to obelisk poświęcony mieszkańcom poległym w pierwszej wojnie światowej. Prawdą jest i to, i to, dlatego że jest tu pochowany jeden z mieszkańców tegoż dworku, który brał udział w pierwszej wojnie światowej i razem ze swoim kolegą został zestrzelony i obydwaj zmarli. I zostali pochowani tutaj w tym miejscu, stąd też nazwa, że poświęcony mieszkańcom, ponieważ obydwaj byli mieszkańcami i czasem się mówi, że rodowy, no bo to też mieszkaniec tutaj z tego dworku.
Pani Wioletto, zbliżamy się poniekąd do takiego, myślę, symbolu Rogowa.
Powiem tak, to taka poniekąd perełka, <clears throat> tak, może nawet wizytówka, o tak, wizytówka naszej miejscowości.
Wizytówka.
To są dęby. Z tymi dębami nasza miejscowość bardzo się szybko zaprzyjaźniła i te dęby tu bardzo fajnie są przez mieszkańców postrzegane. Chociażby w naszym logotypie mamy liść dębu. Tak naprawdę pierwszą nazwę dęby otrzymał klub piłkarski, który nazywał się i do tej pory nazywa się, bo dalej funkcjonuje, Dęby Rogowo. Kolejny mamy klub, gdzie jest drużyna piłkarska dziecięca, nazywają się Dąbki Rogowo, także że te dęby zawsze gdzieś tam nam w sercu są. Nadane pomniki przyrody były w dwa tysiące ósmym roku, natomiast, że tak powiem, ochrzczone zostały dwa lata temu. I pewnie pytanie, dlaczego Jan i Jaś, to powiem, historia, że tak powiem, naszej miejscowości jest taka, że w dziewięćdziesięciu sześciu procentach naszych domostw mieszkał Jan bądź Janina, a czasem Jan i Janina.
Także tego Jana mamy większego zdecydowanie, sześćset osiemdziesiąt centymetrów ma w obwodzie, a Jaś nieopodal dalej jest troszeczkę mniejszy, ma czterysta osiemdziesiąt centymetrów w obwodzie.
Pani Wioletto, wiele lat, wiele lat, bo prawie dziesięć, drugi brzeg był nieosiągnięty, bo nie było kładki. A w zasadzie była, ale dziurawa.
Ale dziurawa, tak, była, ale tak naprawdę jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to, yy, to nie było wskazane, żeby przez tą kładkę się przemieszczać.
A szkoda, bo teren tam piękny.
Tak, ale to, że teren, to może nie jest aż to taka istota sprawy, natomiast jest to miejsce jakby komunikacji wioski Rogowo z wioską Żarowo. Z racji tego, że korzystamy z autobusów podmiejskich, które tylko dojeżdżają do Żarowa, więc przejście przez tą, tą kładką przez Inę stanowiło tutaj zawsze bardzo, bardzo taki, no, taki ważna, ważna rzecz była to dla wsi. Więc to też jest jakby troszkę takiej historii tej miejscowości, ponieważ kiedyś w tym miejscu była tylko położona kłoda. Zwykły jakby kawałek drewna, który łączył brzeg jeden z brzegiem drugim i po tej kłodzie mieszkańcy przemieszczali się na drugą stronę rzeki. Z racji chociażby tego, że do szkoły podstawowej uczęszczaliśmy do Żarowa. Mieszkańcy w którymś momencie do tej kłody poprzybijali poręcze, tak, żeby już było bezpieczniej, bo idąc taką, po takiej kłodzie, no jak już jest poręcz i można się chwycić, to już jest zawsze bezpieczniej. Później w jakichś tam latach odległych oczywiście Urząd Gminy przy pomocy y, wojska postawili jedną kładkę taką, później drugą, ale wiadomo, wszystko było to też drewniane, z drewna, stąd też no, żywotność tych, tej, tych kładek nie była taka długa. Natomiast ostatnimi czasy, przez te rzeczywiście dziesięć lat, może nawet osiem bym powiedziała, to jakby ta kładka ulegała temu zniszczeniu, ulegała, ulegała, aż przyszedł taki moment, że się tutaj no, niestety nie dało przejść, ale uśmiechnęło się do nas słoneczko <laughs> i jakimiś takimi różnymi sposobami, oczywiście przy udziale mocno gminy Stargard i przy wsparciu naszego wojska wróciliśmy do łask tej kładki. Mamy, cieszymy się, ponieważ wcześniej, kiedy ta kładka była zdatna do użytku, była tędy wytyczona trasa rowerowa niebieska tak zwana. Teraz wróciła z powrotem do łask, bo jak widać mamy tu okolice przepiękne, więc takie Wycieczki rowerowe nawet, bym powiedziała, są wskazane, więc zapraszam.
Czyli kładka połączyła dwa brzegi, otworzyła ścieżkę rowerową, ale na pewno uszczęśliwiła mieszkańców obu wsi.
Tak, tak, zdecydowanie tak. Obu wsi, dokładnie tak. Tak, ale nie ukrywam, że nie jest to pewnie koniec planów co do tej okolicy. Tu już część żeśmy też wykarczowali, takie stare brzozy były bardzo spróchniałe. Powstał już taki trochę plac równiejszy i być może będzie tutaj kiedyś przystań kajakowa. Jedzcie, jedzcie, cały garnek dla Was. Króciutko będę się starała o tej zupie naszej powiedzieć. To jest zupa zalewajka. Nazwa tej zupy zalewajka pochodzi od zalania żurem ziemniaków. Tak, czyli zalewa się jakby ziemniaki tym żurem i stąd ta nazwa zalewajka. Przyjechała do nas, do naszej wsi, zaraz po wojnie, jak się osiedlali tu mieszkańcy, że tak powiem, z całej Polski. I między innymi z Polski centralnej trafiło tutaj dużo osób. Dużo to jest siedemdziesiąt procent mieszkańców naszej miejscowości, czyli zdecydowana przewaga. I tak naprawdę <clears throat> to ci mieszkańcy przywieźli tą zupę ze sobą z centralnej Polski. Powiem tak, no zupa jak zupa, tania zupa. Tak, bo tak naprawdę zupa, w której jest jedyne warzywo, <clears throat> to jest ziemniak, natomiast żadnych innych warzyw w niej się nie znajdzie. To jest właśnie nasza lokalna zupa i, i mamy się czym pochwalić i, i, i bardzo też dużo osób, którzy gdzieś nas spotykają po drodze, a korzenie mają gdzieś tam w tych centralnej Polsce, czy w Świętokrzyskim, bo też tak się zdarzało, to nie jedli tej zupy przez kilkadziesiąt lat, bo nie mieli takiej okazji. I tu u nas tą zupę zjedli. To byli po prostu naprawdę zachwyceni. Tak? Także można nawet komuś przyjemność sprawić odrobiną takiej taniej zupy, że tak powiem. Myślę, że, że jakby zwieńczeniem tego wszystkiego, tej naszej całej zupy zalewajki jest to, że staramy się o wpisanie tej zupy na listę produktów tradycyjnych i myślę, że od tej decyzji dzieli nas już może kilka dni, także się cieszymy z tego, że mogli, będziemy mieli o produkt tak nasz tradycyjny tutaj rogowski zupa zalewajka z Rogowa, tak będzie się nazywała.
Super.
Pani Wioletta opowiedziała nam e, Pani, jak e, mieszkańcy dbają o historię, o tradycję, e, o zieloną przestrzeń Rogowa, no ale wiadomo, że trzeba też zadbać o sport i rekreację. I miejsce, w którym obecnie jesteśmy, to na pewno miejsce, które o takie rzeczy dba.
Tak, tak, jesteśmy na naszym boisku sportowym. Przez ostatnie lata doszło tutaj, bym powiedziała, do bardzo dużych zmian. Część prac wykony-, wykonaliśmy we własnym zakresie jako mieszkańcy, na przykład nawodnienie. Część rzeczy typu wiatki czy piłkochwyty, bramki, oczywiście za pozyskane pieniądze ze środków Urzędu Marszałkowskiego, Urząd Gminy. Też w to się włączył, część z Funduszu Sołeckiego, więc te wszystkie rzeczy, które zostały zakupione, to można by powiedzieć z różnych źródeł były. Natomiast została też poprawiona murawa, bym powiedziała tak bardzo dokładnie jakby naprawiona, bo, bo i zasiana nowa trawa i wszystkie tam takie pielęgnacyjne czynności były wykonane. Teraz w planie mamy do zrobienia boisko do piłki siatkowej, ponieważ też no niekoniecznie wszyscy grają tu w piłkę nożną. Poza tym mamy też wytyczone tutaj ścieżki Nordic Walking. To boisko jest takim miejscem, gdzie jakby zaczynamy ten nasz start kijkowy. Organizujemy tutaj na koniec grilla, poczęstunek, spotykamy się, więc jest to takie miejsce tu dla naszej miejscowości bardzo ważne. Tu też powstała wiatka z grantu sołeckiego. W tej chwili mamy tam nawiezionej kostki własnymi siłami jako społeczność ją położymy.